Pan burmistrz już tu zdążył powiedzieć, podatki nie zostały podniesione, ale wpływy do kasy miasta na pewno będą większe i na pewno będzie <laughs> więcej można zrobić za te pieniądze, które wpłyną do kasy miasta, ponieważ mieliśmy tutaj geodetów, mieliśmy wyłożenia dwa. Wiemy już, że nie wszyscy dotarli na te wyłożenia. Mleko się rozlało. Chciałabym, żebyśmy tutaj na tyle, na ile uda nam się spokojnie wybrnęli z tej całej sytuacji, ponieważ ja co chwila słyszę inną wersję i każdy na pewno ma osobiste swoje, tak jak ma posesję inną, tak ma inny problem i chciałabym, żebyśmy tu wspólnie doszli do jakiegoś możliwości rozwiązania tego problemu. Problem polega, ja tak w skrócie może powiem to, co ja różne sytuacje słyszałam. Problem polega na tym, że rzeczywiście część osób nie dotarła, duża część osób nie dotarła. Z jakich powodów? Nie będziemy tu dyskutować, że ktoś nie słyszał, nie czytał tego ogłoszenia, ale po prostu nie dotarł i nie miał możliwości weryfikacji. Natomiast firma, która prowadziła tę pracę, zrobiła to w ten sposób, że przemierzyła rzeczywiście działki, ale jeżeli ktoś nic nie budował przez ostatnie lata, działkę ma w takim samych granicach, jaki miał, no to po prostu uznał, że wszystko będzie tak samo. Okazuje się, że nie. Okazuje się, że na przykład jeżeli taka firma zobaczyła szyld, to w tym momencie cały dom uznała pod wynajem. To są zupełnie inne pieniądze i że podatek z tego domu pod wynajem, to już wiadomo, że to jest w innej kwocie, ale grunt też wokół tego domu w 100% jest w innej kwocie.
Mhm.
I teraz myślę, że część z Państwa już sprawdziło, więc wie, że to tak wygląda. I teraz jest kwestia następująca, bo tak, panie w podatkach jeszcze nie wysłały podatków. W starostwie już pojawiają się ludzie, którzy no, chcą sprawdzić, jak to teraz wygląda, bo się dowiedzieli, że to jest nie tak, jak sobie to wyobrażali. No i czy Państwo macie jakieś pytania, coś konkretnego chcecie Pana Burmistrza zapytać w tym względzie? Czy Pan Burmistrz będzie coś chce powiedzieć na ten temat?
Szanowni Państwo, więc tak, zacznijmy od tej modernizacji, inwentaryzacji, czy inaczej aktualizacji ewidencji geodezyjnej. Prowadził to Powiatowy Ośrodek Kartografii Geodezji w Puławach, czyli jednostka Starostwa Powiatowego. Takie aktualizacje są robione co kilkanaście lat, co 20 lat w całej Polsce i tak samo w całym powiecie puławskim. Nasza gmina, nie pamiętam, wybaczcie Państwo, to było 4-5 lat temu, zaczęła być aktualizowana. Oczywiście te obszary wiejskie były jako pierwsze aktualizowane. Na rok 2024 została zawarta umowa z firmą Geopomiar z Podkarpacia, która wykonywała to na rzecz starostwa, wykonywała tą aktualizację na obszarze miejskim gminy Kazimierz Dolny, czyli nie tylko centrum miasta, ale Dąbrówka, Cholewianka, Mięćmierz Okale, Jeziorszczyzna i tak dalej, i tak dalej. Co ma na celu ta aktualizacja? Aktualizacja ewidencji gruntów polega na tym, że nanoszony jest aktualnie istniejący stan faktyczny i stan prawny. I tak w miejscowościach generalnie ten problem nie był zbyt duży, chociaż też niektórzy mieszkańcy mieli pretensje, bo im wzrósł podatek, a to z tego powodu, że mieli budynki, obiekty, nieruchomości, przepraszam, mieli budynki czy inne nieruchomości wzniesione na użytkach tak zwanych rolnych. Wtedy ten podatek wynosi, tak jak teraz, 20, nieco ponad 20 zł za 10 arów, tak? Dla rolnika. Dla osoby, która jest posiadaczem takiego gruntu ale nie prowadzi gospodarstwa rolnego, ten podatek jest dwukrotnie wyższy, czyli za 10 arów płaci 43 zł. Natomiast jeżeli ten sam grunt został zmieniony na teren mieszkalny, czyli posesja, która wcześniej w ewidencji przez 20-30 lat figurowała jako użytek rolny, została zaktualizowana, bo jest zabudowana de facto, jest dom, budynek jednorodzinny, są jakieś budynki gospodarcze i tak dalej, została zakwalifikowana jako teren mieszkalny, no to ten podatek wynosi 66 groszy, ale z metra kwadratowego. Czyli to jest już dla tych osób znaczna różnica. Podatek wtedy niejednokrotnie wzrastał 4 czy 5-krotnie, jeśli chodzi o posesję. Jeśli chodzi o nieruchomości, o budynki, było podobnie. Była inwentaryzowana, uaktualniana powierzchnia użytkowa, nie powierzchnia zabudowy. To są dwie różne sprawy. Tak? Powierzchnia zabudowy no to jest obrys budynku, a powierzchnia użytkowa to jest faktyczna powierzchnia używana przez domowników, przez właściciela. W Kazimierzu Dolnym pojawił się problem, ponieważ wiele działek zostało przekwalifikowane, znaczy przepraszam, nie przekwalifikowane. Wiele działek zostało zaktualizowanych w ewidencji geodezyjnej jako działki, na których prowadzi się działalność gospodarcza i tutaj te koszty wzrosły znacznie, ponieważ tak jak mówiłem, jeżeli podatek od nieruchomości, ale też może zacznijmy od początku. W Kazimierzu też były działki, które były gruntami ornymi, użytkami rolnymi i do tej pory właściciele płacili za tą nieruchomość 20...
No to się. No ale pod budynek się odrolniało to jakoś, tak?
Tak, ale mówię o posesji, tak, a ja mówię o posesji.
I to nie całą działkę, tak? Tylko ten kawałek, nie?
20 parę złotych za 10 arów. Natomiast po tej aktualizacji ta kwota wzrosła znowu do 66 groszy za metr kwadratowy, mimo że nie jest płacona, nie jest prowadzona działalność gospodarcza. No, za budynek tam kwota się nie zmienia. Mogły się pojawić różnice w powierzchni użytkowej, podobnie jak na obszarach wiejskich, o czym mówiłem. Ale najbardziej drastyczną zmianą jest to, o czym pani przewodnicząca wspomniała, czyli generalnie zakwalifikowanie budynków, nieruchomości, na których jest prowadzona działalność gospodarcza, pod tak zwane budynki, w ewidencji geodezyjnej to się nazywa budynki pozostałe niezamieszkane. Czyli krótko mówiąc, budynki, w których prowadzona jest różnego rodzaju działalność gospodarcza. I tutaj mamy bardzo wiele takich przykładów, dla mnie zupełnie niezrozumiałych, dlaczego tak się wydarzyło, bo ja rozumiem, że jest budynek, w którym jest prowadzona działalność gospodarcza, ale w tym samym budynku mieszkają ludzie. I teraz wyobraźmy sobie, jest sytuacja taka, że rodzina zajmuje powiedzmy 70 metrów kwadratowych powierzchni użytkowej, a na 30 metrach kwadratowych jest prowadzona działalność gospodarcza, więc de facto po właściwie sporządzonej aktualizacji ci właściciele powinni płacić podatek od działalności gospodarczej od tych 30 metrów kwadratowych, a nie od 100 metrów kwadratowych, bo na 70
Tak jest.
A jest policzone.
prowadzą normalne gospodarstwo domowe, tak?
Panie burmistrzu, prowadząc działalność gospodarczą, mój mąż na przykład, idzie do gminy i zgłasza, mam pokoje, tyle metrów.
Nie
Do gminy
I tak
ale
zgłaszaliśmy, była
było do tej... A pani Marzanna,
wcześniej tak.
ewidencja.
jak widać, niedoinformowana jest. Niech pani słucha dalej.
Ale ewidencja, na tym polega aktualizacja, że oni to nanoszą.
Sobie zobacz wyłożenie.
I teraz oprócz
Zapraszamy.
tego, o czym...
A skąd oni wiedzą jeszcze, jaka jest powierzchnia użytkowa w domu?
No było wznawiane w tamtym roku.
No
Nie, no to ja właśnie...
No to słuchamy do
ale nikt nie przychodził do mnie i nie
Ale
końca.
oglądał.
zaraz, do tego
Słuchamy.
To jest dziwne.
dojdziemy. Tak, to jest absurdalne. Ja rozmawiałem też z panem kierownikiem Powiatowego Ośrodka Geodezji Kartografii, też z panem Miłoszem i też o tego zapytałem.
Jeżeli za to płacą pieniądze.
Mówię, no to jest rola tej firmy. Oni mieli to rzetelnie zmierzyć, wykonać pomiary. Pytałem się, jak technicznie robili. Mówili, że no to był normalnie wizja w terenie, oprócz tego to było mierzone dronami i tak dalej, ale to, co pani powiedziała, nigdy w żaden sposób po obrysie budynku nikt nie jest w stanie stwierdzić, jaka jest powierzchnia użytkowa danej nieruchomości.
Jakiej rzeczy? Oczywiście.
No i tutaj jest jakby sytuacja Z której można wybrnąć, ponieważ na końcu organ podatkowy, czyli w tym przypadku burmistrz, weryfikuje to. Czyli jeżeli w ewidencji geodezyjnej mamy na przykład wpisane, że ktoś ma 200 metrów kwadratowych budynku, to właściciel takiej nieruchomości może przyjść na podatki w urzędzie i powiedzieć, proszę pana, 200 metrów to po ubrysie ma ten budynek, ale odchodzi mi klatka schodowa, odchodzi poddasze, które jest nieużytkowe, tak, i tak dalej, i tak dalej. I de facto to ja mam 150 metrów użytkowej, a nie na przykład 400, tak?
Mamy takie przypadki.
I wtedy organ podatkowy może taką poprawkę nanieść.
Trzeba lecieć do gminy
Nie,
Tylko teraz właśnie,
wtedy.
ale jeszcze dokończę, bo to nie jest, to akurat jest w miarę prosta sytuacja, natomiast zdecydowanie gorsza jest przy posesjach, przy nieruchomościach, na których jest prowadzona na przykład, upraszczając, powiedzmy ta działalność gospodarcza, tak, nie będę mówił, bo część jest zamieszkała, niezamieszkała i tak dalej.
no poczekaj, no właśnie, żebyśmy tego nie zrobili. Tak.
Prowadzona jest działalność gospodarcza pod różną postacią. I mamy sytuację taką, że ta działalność jest prowadzona na tych, poruszajmy się na tym samym przykładzie, o którym wspomniałem wcześniej. Powierzchnia jest 100 metrów kwadratowych, 30 metrów mam działalności gospodarczej.
Adaś, możesz tam dwa krzesła przynieść?
I teraz problem jest taki, że jeżeli została cała nieruchomość przypisana do tej działalności gospodarczej nieszczęsnej, czyli
W tym rejestrze.
Tak.
tak, w ewidencji geodezyjnej, to my jako organ możemy tylko zweryfikować powierzchnię, natomiast my nie zweryfikujemy przeznaczenia.
Właśnie. I już właśnie chciałam
Czyli co
I to
już.
należy robić?
I co trzeba zrobić zaraz?
jest ten problem. I zaraz jeszcze dokończę, bo mamy kilka takich przypadków, tak, kilka wariantów dosyć ciężkich.
Tak, tak. Wariantów.
Jeżeli ktoś ma, bo są różne przypadki, są też takie, gdzie aktualizując tą ewidencję, firma wprowadziła zapisy dla jednej nieruchomości, część jest zamieszkała, część jest niezamieszkała. To, co mówiłem na samym początku. Mamy 100 metrów kwadratowych, przypisali 70 jest niezamieszkałe, 70 metrów, przepraszam, 70 metrów to jest powierzchnia mieszkalna, 30 niezamieszkała, na której jest prowadzona działalność. I taki zapis jest na tyle korzystny dla tego podatnika, ponieważ on może wtedy określać sezonowość prowadzenia działalności gospodarczej. Czyli jeżeli na przykład na sezon wynajmuję pokoje, to ja deklaruję wtedy, że w trakcie sezonu na tych 30 metrach prowadzę działalność gospodarczą i płacę podatek od 30 metrów kwadratowych od działalności gospodarczej, resztę jako nieruchomość zamieszkałą. Natomiast kiedy kończy się sezon, ja mogę sobie tą Znowu deklarację zmienić, napisać, że ja już skończyłem, zawiesiłem działalność, nie prowadzę, cały budynek jest wykorzystywany na cele gospodarstwa domowego.
No a w 2024 roku na podstawie czego były naliczane podatki? Przy działalnościach.
Na podstawie starej ewidencji.
Zasady.
Na podstawie ewidencji, bo my podatki jako gmina naliczamy na podstawie ewidencji geodezyjnej, która jest prowadzona właśnie przez starostwo powiatowe.
Ale teraz jest pytanie właśnie, panie burmistrzu, bo możemy zaczekać, aż nas panie wezwą, bo one też, prawda, bo żeby tam nie robić tłumu.
Znaczy to jest generalnie tak, ale generalnie to jest sprawa bardzo, bardzo indywidualna.
Indywidualna?
To tak, to fakt, bo tak jak mówię, różne są warianty, różnie to potraktowali.
No. Tak.
Niektóre sytuacje, powiedzmy, że ja tego nie sprawdzałem, bo ja nie wiem, jak było wcześniej, nie mam dostępu do tych wszystkich danych, natomiast z rozmów z mieszkańcami wiem, że są sytuacje bliźniaczo podobne do siebie, a są zupełnie inaczej potraktowane, więc tak, ta sprawa jest w dużej mierze indywidualna, ale co w tym jest istotnego? No każdy powinien jednak próbować weryfikować na swój sposób w ewidencji geodezyjnej w Puławach, porównywać, jak to się zmieniło. Bo tak jak mówiłem, jeżeli ktoś z Państwa wychwyci, że ta powierzchnia użytkowa uległa zmianie, jest ona błędna, na podstawie Państwa oświadczenia czy dokumentacji technicznej budynku, jeżeli takową posiadacie, my możemy ją zweryfikować, zmniejszyć tak, jak ona powinna wyglądać. Natomiast my nie mamy wpływu jako organ podatkowy na zmianę kwalifikacji gruntu i nieruchomości. I tutaj trzeba do starostwa. Oczywiście te pierwsze spotkania były jeszcze chyba w maju organizowane, bo i u nas na stronie była informacja, były plakaty też u nas na stronie w poszczególnych tych obrębach geodezyjnych. Ja powiem tak, słysząc głosy niektórych mieszkańców, zresztą też pytałem, rozmawiałem z paniami tutaj z podatków, z urzędnikami, wiele osób, tak jak pani powiedziała, różne powody były, dlaczego się tym nie interesowało, ale generalnie zdarzało się tak, no okej, no wszystko drożeje, energia drożeje, tak, gaz drożeje, media drożeją, no to będę płacić 10 czy 20% więcej za podatek, się nic nie dzieje i po co mam tam chodzić i sprawdzać, skoro generalnie mój areał się nie zmniejszył, ani nie zwiększył, tak?
Podatku. A to jest sześciokrotnie większe.
A to jest dokładnie. No i pojawił się problem z uwagami, bo nie wszyscy się zgłosili też z różnych powodów.
Tak.
Później był problem, były Te zarzuty, o których też i pani szeroko informowała, można było zgłaszać zarzuty. No też z tego co wiem, to z gminy Kazimierz Dolny taką informację uzyskałem od pana kierownika. Za wiele tych zarzutów nie było, bo się zamyka to w liczbie kilkunastu, podobnie jak i uwagi. No i cóż, no i teraz powiem, no dobra, no to droga odwoławcza jest jakby wyczerpana. Generalnie tak, ale.
Ale. I to jest.
Nie wiem, co pani powiedzieli, ja powiem, co ja na przykład usłyszałem, ten temat też drążyłem.
Dobrze.
Można zrobić to na dwa sposoby. Pierwsze, można, jeżeli jest to uzasadnione, można taką aktualizację przeprowadzić na swój własny koszt, z własnej inicjatywy. No trzeba opłacić wtedy geodetę, geodeta przygotuje odpowiednie dokumenty, odpowiedni operat, Państwo za to no niestety zapłacicie, poniesiecie koszty i zostanie to przywrócone, jeżeli to jest oczywiście zgodne ze stanem faktycznym, zostanie to przywrócone do tego, co Państwo wcześniej mieliście. Druga metoda, która generalnie jest jakby dla Państwa bezkosztowa, ale też niewiele, znaczy niewiele, nie jest jakby stuprocentowo skuteczna, nie będzie gwarantowała wprowadzenia tych zmian, ale warto jej spróbować, to jest zgłaszanie błędów. Pan kierownik powiedział, że firma, która realizowała dla nich ten projekt, no jak każdy wykonawca, udzieliła rękojmi, jest gwarancja i jeżeli właściciel, podmiot, który zgłasza błąd, że to zostało błędnie zakwalifikowane w ewidencji geodezyjnej, jeżeli to odpowiednio uzasadni, to wtedy starostwo powiatowe czy ten Powiatowy Ośrodek Geodezji i Kartografii na wykonawcy może wymóc zmianę, usunięcie tego błędu, skorygowanie go i wtedy wykonawca robi to na swój koszt. Więc takie są sposoby rozwiązań. Czyli najprostsza metoda, jeżeli to jest tylko powierzchnia użytkowa, no to my to w gminie jako organ podatkowy zweryfikujemy, skorygujemy na Państwa korzyść. Natomiast jeżeli chodzi o klasyfikację czy zakwalifikowanie tych gruntów, no to już trzeba robić to przez starostwo.
To ja tylko dopowiem. Tak jest, jak pan burmistrz mówi, tylko panie burmistrzu, teraz jest kwestia następująca, bo panie tam przetwarzają wszystko to, co dostały ze starostwa, mają, czyli już część tych danych mają, bo to też nie wszystko od razu spłynęło. Część osób już poszło i już wie, jak ma to zrobione. I jeżeli na przykład właśnie jest taki budynek, w którym ktoś wynajmuje pokoje, ale też mieszka, to warto, żeby poszedł do naszych tak zwanych podatków, Zweryfikował to, czyli tak jak płacił. I to tak jak tutaj 100 metrów, 30 wynajmuje, 70 w nich mieszka.
Dokładnie.
I to jest bardzo ważne, jeżeli tutaj zostanie to uznane, to dopiero wtedy można udać się do starostwa. Tam jest pokój 106 geodezja i to obsługiwany jest Kazimierz. I wtedy pokazać jakby, że to zostało zweryfikowane, czyli udokumentować, że cały grunt, który Państwo macie przy domu, czyli jeżeli 30% wynajmujecie powierzchni, to a 70 mieszkacie, to ten cały grunt nie jest właśnie 100% pod ten wynajem też, bo to wtedy ten grunt też macie Państwo drożej. I wtedy mogą być te weryfikacje zrobione, ale pod warunkiem, że najpierw tutaj to zrobicie, czyli tak jak my do tej pory płaciliście podatki, to dostaniecie, no nie wiem, czy to będzie jakiś dokument?
Dokładnie. Tak. Ale dodam, tak, znaczy, ale dodam do tego, że tutaj my będziemy też Państwu pomagać w tym, żeby to wyprostować, bo też na podatkach oddelegujemy osobę, która w zasadzie się będzie tylko tym zajmowała, żeby Państwu pomóc.
Marcy są nakazy teraz. Udzielać informacji.
Tak, a druga rzecz to przy tych nieruchomościach, które pełnią rolę nieruchomości też zamieszkałych de facto, no to też, żeby jakby poprzeć Państwa stanowisko, no to będziemy dać zaświadczenie o tym, ile osób, jaka liczba osób jest zameldowana w danym budynku, ile osób faktycznie w danej nieruchomości mieszka.
Tak.
Możemy to zrobić zarówno na podstawie deklaracji śmieciowych, na podstawie meldunków, PESEL i tak dalej, i tak dalej.
No to właśnie. Tak, tak. Ale wydaje mi się tutaj, Pani Marzeno, że to nie czekajmy na, jak już dostaniemy ten podatek.
Nie, nie, mówię, że są nakazy, ale tak, już dziś.
Trzeba wcześniej, bo to dwa razy robota, nie dosyć, że ktoś będzie...
Żeby nie drukowały dziewczyny tych nakazów płatniczych.
Znaczy teoretycznie później można się od tej decyzji odwoływać, ona trafi do SKO, to jest tylko wydłużenie, bo
No ale po co one mają pracować tyle?
Tak, teraz lepiej.
i tak SKO to odwołanie odrzuci, no bo jest czarno na białym, to jest po prostu matematyka, tak?
I naprawdę, i teraz wiecie
Ale my tak nie
Mnożenie.
Państwo, ja myślę tak, Panie Burmistrzu, że bo też rozmawiając zarówno tu w podatkach, jak i rozmawiając w starostwie, no w innych gminach tak się działo, ale nie mają tyle działalności gospodarczej.
wiemy, nic nie wiemy.
Po wioskach tutaj nie ma działalności gospodarczej tak jak tu.
No to co mówiłem na samym początku, tak.
I dlatego nas to tak ogromnie dotyczy, bo ten podatek wzrośnie 5 razy, 5-6-krotnie. Więc dlatego trzeba sobie to zweryfikować, pójść tutaj do naszych tych podatków i to, co rozmawialiśmy, i później do starostwa tam, jeżeli pan burmistrz już rozmawiał ze starostwem, bo to też musi być takie trochę zielone światło, wiecie państwo, współpraca. Natomiast ja powiem taką rzecz, tak się zastanawiałam później sama, jak można było to lepiej wykonać, tak? Bo informacja rzeczywiście poszła na stronie urzędu, była rozplakatowana, my jako, czyli ja jako samorząd mieszkańców, sołtysi to wszędzie porozwieszali, ale nie zdawaliśmy sobie sprawy chyba, bo tak jak pan burmistrz właśnie doskonale powiedział, czyli każdy myślał tam 10% będzie miał więcej, po co będzie szedł.
Ale jeżeli to jest właśnie, okazuje się, tak są ogromne sumy, no to może warto by było na przyszłość zrobić tak jak podatki, prawda? Czyli tu puścić jednym zdaniem, że to jest istotne, ponieważ to w znacznym stopniu zwiększy twój podatek, tak? Od razu to zadziała na każdego z nas, nie?
Tak, ale tutaj powiem na obronę urzędu, na obronę tutaj naszego referatu podatków też, że my też nie zakładaliśmy, że będzie dochodziło do takiej sytuacji, że ktoś, kto
Obronę.
Że taki rozumiem.
wynajmuje pokój w domu,
No.
Cały dom.
będzie miał całą nieruchomość zakwalifikowaną jako działalność gospodarczą, bo to po prostu nie przyszło nam do głowy, że ktoś może
Dron im nie
No to
tak na skróty,
powiedział, panie burmistrzu.
cieszę się, że
że ktoś może na skróty pójść.
Dron im nie powiedział.
No, dron nie powiedział, dokładnie.
No, dron im nie powiedział.
Więc
No dobra, to już wydaje mi się, że to
Sztuczną inteligencję powinni
też
uspokoiło.
wysłać.
dokładnie.
Wydaje mi się, że to uspokoiło, natomiast no, że tak, ale trzeba wyjaśniać.
No trzeba wyjaśnić.
No i panie burmistrzu, pieniędzy będzie więcej w kasie, czyli możemy już tą szkolną doplanować. No do końca można podrobić.
A ty nie rozbija się o pieniądze szkolna, tylko że tutaj.
Chodzi o to, że ściągalność tych podatków będzie trwać około roku. I dopiero za rok
Tak, to by dopiero za rok poczuły, ale okej.
Oj, optymistycznie myślę, no będą, no to już będą.
Pewnie.
Dobrze, czy ktoś ma jeszcze jakieś pytanie?
Ale jest też nauczka, żeby na przyszłość takich spraw nie bagatelizować.